Czy pan jest zadowolony z dzisiejszego spotkania?
Jestem zadowolony z dzisiejszego spotkania, szczególnie dlatego, że widzę co najmniej parę osób, które, które rozumieją temat, a tak naprawdę czy one napiszą teraz, czy, czy kiedyś indziej, to jest mniej istotne. Ważne jest, żeby coraz więcej osób rozumiało, czym takie dziennikarstwo obywatelskie ma być i czemu ma służyć, żeby rozumiało tak naprawdę zasady funkcjonowania miasta dzisiaj, żeby rozumiały zasady tego, jak powinien, jaka jest rola obywatela i miasta w, u progu dwudziestego pierwszego wieku.
Czy nadal pan uważa, że ten portal powinien być zarządzany przez miasto?
Musi być administrator. Musi być administrator. Ja sobie teraz tak myślę, że w dobie tak naprawdę mediów elektronicznych ludzie chcą być poinformowani o tym, co się dzieje. Miasto może być, może pracować z serwisami zewnętrznymi, ale w sumie dlaczego ma pracować z serwisami zewnętrznymi? Dlaczego ma być zależny tak naprawdę od czyjegoś widzimisię? Powinno budować swoje ścieżki docierania do obywateli, dlatego że taki jest też ich obowiązek. Ludzie chcą wiedzieć, co się w mieście dzieje, ludzie chcą mieć też mieć prawo wypowiedzenia się na temat tego, co chcieliby, żeby w mieście się działo i taki serwis do tego powstaje tak naprawdę. Nie tylko po to, żeby miasto mówiło w jedną stronę, tylko do ludzi, ale także po to też, żeby ludzie mieli możliwość powiedzenia czegoś w kierunku miasta. Oleśnica jest tak naprawdę jednym z niewielu samorządów w Polsce, który zdecydował się w ogóle na otwieranie i próbę budowania czegoś takiego jak serwis społeczeństwa, serwis obywatelski, dziennikarstwa obywatelskiego. Więc na pewno osobiście powiem, że pewnie bym estymował wcześniej, że, że, że mogą być lepsze efekty, więcej może być tych i większe jakieś tam dyskusje dookoła, ale on działa. Polska generalnie nie jest krajem, w którym społeczeństwo obywatelskie rozwija się i ma się bardzo dobrze. Niestety u nas z inicjatywą obywatelską bywa różnie. Ludzie nie chcą za bardzo się angażować, dużo lepiej wychodzi nam krytykowanie niż angażowanie się pozytywne w budowanie czegokolwiek. Ale i tak na przestrzeni ostatniego roku widać już coraz większą zmianę dzięki różnym ruchom obywatelskim oddolnym, które pojawiały się na przestrzeni roku, związanymi, nie wiem, z uwalnianiem lektur, z wieloma tematami, które się w przestrzeni roku ostatniego pojawiły. Widać, że to oddolne ruchy są. I teraz jestem przekonany o tym, że te oddolne ruchy przestaną być tylko ogólnonarodowe, a coraz częściej staną się lokalne, bo przecież tak naprawdę mnie tak najbardziej dotyka to, co się dzieje za ścianą u sąsiada, co się dzieje tu i teraz u, u ludzi podobnych mnie, u moich tak naprawdę tych, którzy mieszkają najbliżej. I ludzie zaczną tworzyć też te treści.